Tomku, przegrywamy mecz w Rzeszowie. Czy trudne warunki pogodowe miały znaczący wpływ na dzisiejszy wynik?
Myślę, że warunki pogodowe miały <clears throat> wpływ na to, jak wyglądał mecz, ale warunki były takie same dla obydwu drużyn i Stal potrafiła strzelić trzy bramki, także warunki to nie był kluczowy czynnik na pewno w tym meczu.
Czy pierwsza bramka, można powiedzieć, że de facto ustawiła to spotkanie?
Nie, nie, nie wydaje mi się. Mieliśmy swoje sytuacje i uważam, że <clears throat> tu bym upatrywał tego największego problemu, bo sytuacji mieliśmy dużo, a myślę, że ich nie wykorzystaliśmy w odpowiedni sposób.
Tak jak powiedziałeś, mieliśmy dużo sytuacji, druga połowa pokazała, że tak naprawdę wynik nie odzwierciedla gry naszej w tym meczu. Czego zabrakło?
Ciężko mi powiedzieć tak szybko, czego tak dokładnie zabrakło, ale tak jak powiedziałem, uważam, że mieliśmy swoje sytuacje. Uważam też, że za łatwo tracimy te bramki, bo drugi mecz rzędu tracimy trzy bramki, także uważam, że zbyt łatwo. W drugiej połowie pokazaliśmy na pewno charakter, bo dążyliśmy do tego, żeby ten mecz odwrócić. Co mam powiedzieć, no nie udało się.
Za wami do Rzeszowa przyjechała dość spora grupa kibiców Polonii, którzy po meczu również pokazali wam wsparcie.
No oczywiście, wiemy, jakich mamy kibiców, zawsze na nich możemy liczyć. Godzina 12, przyjechało ich, nie wiem, 400, także duży szacunek.
Dziękuję bardzo.